Cześć Wam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Od razu sobie przechodzimy tutaj do naszej gry. Zobaczymy sobie pogodę na dzisiaj. Na jutro, przepraszam, bo to się sprawdza na jutro. Jutro będzie słonecznie. Dzisiaj chyba z tego co wiem, to też jest słonecznie. Natomiast dusze tutaj mamy zaniepokojone, co nie jest fajne. O, mamy jakiś list. Od kogo to? Drogi sąsiedzie, mam nadzieję, że czujesz się dobrze w nowym domu. Piszę do siebie, żeby cię poinformować, że sklep u Piera od teraz sprzedaje nawozy. Czemu by nie zajrzeć do mnie i zobaczyć, czy możesz sobie pozwolić na parę tuzinów albo więcej, Pier. Spoko, fajnie. Weźmiemy sobie od razu narzędzia. Może nie zapomnimy o tych nawozach, no to skoczymy do Piera. Co my chcemy? Chcemy kilof, chcemy miecz, siekiera, konewka, motyka. Póki co tyle. Przydałoby się w końcu uzbierać na ten plecak chociaż. Tutaj sobie zbierzemy wszystkie warzywa i kwiaty, które nam urosły, bo to chyba jest... A, to jest mniszek lekarski. I to od razu posprzedajemy, myślę, żeby coś sobie w końcu zarobić. Dobra, co możemy sprzedać? To możemy sprzedać, to możemy sprzedać. To też sprzedamy. Żonkile sprzedamy, chociaż jednego byśmy zanieśli do tej, no, jak ona się tam nazywa, ta w zielonych włosach. To sprzedamy, to sprzedamy. Dobra, czekajcie. Jak się to teraz sprzedawało? O, dobra, w ten sposób. Tak, tak, tak. Caroline, teraz sobie przypomniałem. To jednego zaniesiemy jej. To sprzedamy, to też sprzedamy. No i dobra, póki co chyba tyle. To i to. Przynajmniej będzie jakiś zarobek i od razu sobie też tutaj posprzedajemy małże. Koralowce, te cebule. O. Dobra, tak, tak, pyk, pyk i pyk. Zrobimy sobie tutaj lekką, o, żebyśmy mieli ułożenie tutaj ładne w tych skrzyniach, wiedzieli co gdzie jest. No. No i lepiej to od razu wygląda. To możemy zanieść do kowala. Dobra, tutaj mam jeszcze jakieś nasiona, więc to od razu myślę posadzimy. Raz, dwa, o, tu zbierzemy, trzy, git.
O, dobra. No i co? No i podlejemy sobie od razu, żeby nie zapomnieć później. Więc tutaj jeśli chodzi o podlewanie, to zaraz do Was wrócę, żeby Was nie przetrzymywać. Dobrze, słuchajcie, wszystko mamy podlane, także możemy śmiało sobie odłożyć tutaj te narzędzia. Czekajcie, dobra, jest git. Odłożymy sobie, nie, to zostawimy. Odłożymy sobie to. Myślę, że sobie pójdziemy do kopalni, więc miecz sobie zostawimy. Jest wtorek. To mamy dla Caroline, to mamy do Kowala. Dobra, idziemy. Let's go. O, mamy tutaj coś do zebrania. Maliny, dobra. Git. Git, git, git. Lecimy. O, patrzcie, mamy jakiś quest. Potrzebna pomoc. Poszukiwany łowca szlamu, który zabije 8 zielonych szlamów z kopalni 480 zł nagrody. Akceptujemy. Czy nam się to uda zrobić? Nie wiem, ale zaakceptujemy. Mamy jakąś cutscenkę, więc zobaczymy, o co tu chodzi. Witamy, Pierre. A, już chyba wiem, o co chodzi. Tutaj przyjdzie ten gość reklamować swój market, Maurice. Właśnie. Że u niego jest taniej i w ogóle jakieś promocje. O, 50% na zakupy. <laughs> Ten taki przerażony, biedny Pierre. Patrzcie, jak się rzucili. Ale my tutaj będziemy wspierać lokalnego tutaj sprzedawcę, czyli Piera. Także nie będziemy tutaj u Maurice'a kupować. No dobrze, dobrze. Już tutaj uciekaj od nas. Do widzenia. Okej. Czy my coś teraz chcemy u Piera? W ogóle jest 16 dzień wiosny. Dobra, na razie nic od niego nie chcemy, ale za to mamy Caroline. Więc jej wręczymy tutaj ten kwiatek, dobra. Pytanie teraz. Nadal mamy... Nie, już mamy dwa serduszka, więc będziemy mogli zrobić... Nie wiem, czy teraz to możemy zrobić? Przepis na sadzonki herbaty. I naprawdę ta herbata nam da trochę golda. O, mamy, super, od razu cutscenkę, także tutaj widzimy, że Caroline sobie tutaj coś sadzi. Ja też się bardzo cieszę, że cię widzę. Tak, to jest specjalny pokój Caroline, gdzie sobie Jest piękny. Gdzie sobie tutaj trawkę po kryjomu, wiecie, robi. <clears throat> Ja nic nie wiem. No, dobrze, dobrze. Mamy tutaj miksturę pewną. Oczywiście, że chcemy się napić. Przepyszna. Mhm. I teraz chyba odlecimy, nie? Nie wiem, co to za duszek. Co tu się dzieje? Jeszcze tańczy. Ważne, słuchajcie, że będziemy mieć przepis na sadzonki. Dobra. No i pięknie. Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, teraz na plażę. Dobrze, jesteśmy, słuchajcie, na plaży. Czy my coś tutaj mamy na tej plaży? No, powiem wam, nic ciekawego tutaj nie widzę. Mamy tutaj naszego surfera. Więc sobie możemy z nim pogadać. O Jezu, ale pierdzieli. Dobra, ale może coś będzie na tej drugiej plaży ciekawego. Jezu, jakie pustki. No dobra, w końcu coś jest. Chociaż dwa te koralowce, jeden nawet z tą, ze złotą gwiazdką. No dobra. Pójdziemy sobie do Kowala. Mam nadzieję, że jeszcze ma otwarte. Ale chyba do 16 ma. To będą otworzył te dwie geody. Okej. O, jest. Możemy przetworzyć idealnie. Coś mamy. Krasnoludzki hełm i ruda miedzi. Dobra. To jest artefakt. Dobra, no tak, jak to jest artefakt, to skoczymy sobie od razu na muzeum. Dobra, i mamy, o, podaruj do muzeum. Mamy kolejną rzecz. Powoli do przodu. Tutaj się coś dzieje, to chyba ta nauczycielka była z dziećmi. Dobra, skoczymy sobie na naszą farmę, oddamy rzeczy i pójdziemy do kopalni. Dobrze, oddajemy tutaj. Co my tu mamy? O, mamy tu malinę. A to od razu sobie sprzedamy. I ruda miedzi mamy tutaj. Więc git. Fajnie by było, o, pogłaszczymy jeszcze naszą kicię. Gdziekolwiek ona jest.
No. Pytanie, gdzie ona polazła. Trzeba to robić z samego rana, bo później o tym zapominam. Nie wiem, gdzie jest. Dobra. Zostawimy sobie motykę. Bierzemy sobie to, to, to. No i nie wiem, może weźmiemy te maliny. Żebyśmy mieli cokolwiek do jedzenia. Wiecie, żywice, to, to, to. Nie wiem, dlaczego to tu jest. Przeniesiemy sobie do tego. O. I co? Kotwica. O, jeszcze tutaj mamy coś, czekajcie, co to jest? A, cebula dynka. Dobra. A mamy dwie. Dobra, lecimy do kopalni. Wiecie co? W drodze do kopalni spotkałem tutaj tą naszą blondzie i akurat zebraliśmy żonki, więc jej to damy. Proszę bardzo. I wstąpimy sobie do Domu Kultury, żeby zobaczyć, co nam tam brakuje. 16:30. I w następnym odcinku na pewno sobie coś zbierzemy do tego Domu Kultury. Są aloza, pstrąg mamy. Dobra, o tych rybach będę musiał poczytać, kiedy je się łowi. Okej, tu mamy jakiś zbiór tych. Tu są rozdymka, ryba duch piaskowa. Kolejne ryby. Dobra, będziemy musieli się wziąć za łowienie ryb, z tego co widzę, bo jest ich naprawdę sporo do oddania. Zobaczymy sobie jeszcze tutaj. Ok, tutaj sztabki mamy. Szlam. Esencja, dobra, tutaj w kopalni faktycznie wszystko. O, to byśmy mogli oddać. Następnym razem to zrobimy. A tutaj co mamy? Tutaj mamy... Okej, tu to jeszcze nie ta pora. Tutaj jak będziemy mieć kurnik. Tutaj tak samo. Tutaj letnie uprawy. No i jesienne. Dobrze, jeszcze jest chyba jedna, nie? Tutaj, tak. Tutaj mamy zbiór zimowych. Ok, syropy. To też będziemy musieli pomyśleć. Drewno, kamień, twarde drewno. Winogrono, groszek pachnący. I grzyb. Dobrze, mniej więcej, słuchajcie, już wiem. Idziemy do kopalni. Przy okazji damy mu malinę, nie wiem jak zareaguje. O, spodobało mu się. No to git. O, tutaj jeszcze mamy tą, która sobie gra na czymś. Ale nie wiemy, czy możemy jej dać. Chyba nie. Jest zajęta graniem. No to do widzenia. Dobra, wchodzimy do tej kopalni. Zobaczymy, co nam się tutaj uda zrobić. Jedziemy sobie na to 10. piętro.
Oczywiście robiłem milion rzeczy po drodze i mam wrażenie, że za późno przyszedłem, było 18:40. Więc pytanie, czy nam się w ogóle uda zejść na 15 piętro. Na pewno spróbujemy zabić te zielone potworki. Mamy 8 do zabicia. No fajnie by było, jakby nam się to udało zrobić. Tutaj mamy jakiegoś latającego. Oj, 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 oj. Powiem wam, ciężko z tym mieczem. Będziemy musieli sobie miecz ulepszyć. Teraz ogarnąłem, że jest naprawdę hard. O Jezu, jak jeszcze jest ich tak dużo, to już w ogóle. No dobra. Czuję, że kopalnia nam się może dzisiaj nie udać ze względu na te potwory. Jeszcze jeden. No, dziadu, spieprzaj. Dobra, jest git. Kwarc. O, kolejny zielony. Dobra, jeszcze 6. Nie wiem, czy nam się uda dzisiaj to zrobić. Od razu sobie zejdziemy, myślę. Dobra. Schodzimy niżej. Okej. Tu mamy miedź. Tu mamy kolejnego tego. Gin, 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 gin. Dobra. Dobra, mamy drabinę. Idziemy na dół. Też tu się nie ma nic ciekawego. Dobra, kopiemy. Może akurat trafimy. Są jakieś potwory wystające z ziemi, jakieś dżdżownice. Dobra, mamy drabinę. Schodzimy. Które piętro? 14. Słuchajcie, jeszcze jedno. Może nam się uda. Fajnie by było, naprawdę. Czekajcie, tu mamy tego do zabicia, więc go zabijemy od razu. Dobra.